Jestem w Indiach. Jestem w Indiach, no. Jestem w Indiach, no i co? No i nic, no, dojechałem do Indii. Jeszcze w Lahore. Jadę przez Lahore. Kieruję się w stronę granicy Wagah Border, w stronę Indii. Dojeżdżam do granicy. Już widać hindujską flagę i granicę już widać. Ja mam, proszę Państwa, wizę papierową, ale ta wiza papierowa jest ważna 3 miesiące od 13 stycznia, czyli ona ma jeszcze 12 dni. No z dzisiaj 13 dni ma ważności i liczę cały czas na to, że wpuszczą mnie na elektroniczną wizę, którą mam wielokrotnego wjazdu. Zobaczymy, jak będę mógł wjechać na elektroniczną, to powinni mnie wpuścić na 3 miesiące. Jak na papierową, to na 2 tygodnie niecałe. Zaraz wszystko się wyjaśni. Tędy szedłem 2 miesiące temu, jak wracałem z Indii do Pakistanu po rower. Myślałem, że tydzień, 2 tygodnie może pobędę. 3 tygodnie, no najpóźniej, może najdłużej. Miesiąc i będę wracał, kurde. A tu się zeszło, no. To nic. Jest dobrze. Na prędkościomierzu, proszę Państwa, 7905 km. Jestem w Indiach. Jestem po drugiej stronie. Jestem po drugiej stronie. No i nie wiem, na ile mnie wpuścili. Dali mi najpierw stempel na tej wizie papierowej i zacząłem się wykłócać, że w jaki sposób teraz ktoś będzie wiedział, że ja wjechałem na elektronicznej, skoro mam stempel na papierowej, a przy elektronicznej tam nic nie odhaczyli nawet. I coś zaczęli zmieniać, ale nie wiem, czy dobrze to zrobili, czy co jest w systemie. Jestem w Indiach, no i co? No i nic, no dojechałem do Indii. Jestem w Indiach, no. No fajnie, tylko kurde, nie wiem, na ile mnie wpuścili, no. Nie wiem. Kurde.
Więc tak myślałem, że z tą papierową, że ją mam w paszporcie, to się tylko problem zrobi, <laughs> może mogłem ją odlepić i potem wlepić jeszcze raz. Jadę do Amritsar. Cieplutko, przyjemnie jest. Od razu droga lepsza, no jaki kurde ładny asfalt jest, pobocze. Trawa, kurde. Trawa, zboże rośnie. O, jaki zapach tej zieleni. Jaki zapach z tego rowu ładny. Tych kwiatów, ziół. Omsai Bed and Breakfast Hotel, w którym spędziłem no, chyba ponad 2 tygodnie tu siedziałem i próbowałem dojść do siebie. Zaraz przed moim powrotem do Pakistanu. No różnica w temperaturze kolosalna, no ale wtedy był początek lutego, teraz jest początek kwietnia, 2 miesiące i 30 stopni różnicy. Już jestem w centrum, szukam hostelu. Dzisiaj będę nocował w hostelu, już jestem gdzieś blisko. Hałas, hałas, no. Trzeba się przyzwyczaić będzie. Znalazłem ulicę, <laughs> znalazłem dzielnię z moim hostelem. Naprzeciwko jest guest house, pokoje perłowe. A ten, którego szukałem, Mudpackers. <laughs> Czy tylko mnie się to słowo kojarzy z innym słowem? Zameldowałem się. Zameldowałem się w tym hostelu, jestem na drugim piętrze. W pokoju są 2 łóżka, 4 osoby.
Zadowoleni? Piotruś też byłby zadowolony. Na 100%, a nie na 50%. Gdyby kurde wiedział, ile może w tych Indiach być. A nie wie. No proszę sobie wyobrazić, że nawet kontaktowałem się z polską ambasadą i próbowałem się dopytać. Mam tam wtyki. W polskiej ambasadzie w Delhi wtyki mam. I powiedziano mi, że no nie ma opcji takiej, żeby wejść do indyjskiego systemu. To znaczy oni z poziomu polskiego nie mogą wejść do indyjskiego systemu, ale powinienem iść do biura, tu jest jakieś imigracyjne biuro i jutro tam pojadę, może się czegoś dowiem. Jestem już bardzo blisko biura. Chciałem Państwu pokazać, jakie zadbane osiedle tutaj jest. Jakie ładne domy. Już jestem po wizycie. Jest chyba dobrze, to znaczy było dwóch panów. Powiedzieli, że jeden i drugi, że mogę zostać 90 dni. To znaczy, że jakby jestem na wizie elektronicznej, że w systemie jest numer wizy elektronicznej, czyli mogę być 90 dni, no. Nadal im nie ufam. <laughs> Nie no, trzeba zaufać, no. Wrócę chyba do hotelu teraz ja i tam załatwię sobie w końcu kartę SIM i pojadę może do Decathlonu. No dobra, no cieszę się, no. Przynajmniej ten problem chyba jest z głowy. Gorąco strasznie jest. Jest gorąco. I dzisiaj jeszcze w hotelu, no pomyślę jeszcze raz, gdzie jechać. Ale chyba w góry pojadę, no.
Piotruś jedzie do Decathlonu, ale nie może trafić. Znaczy jestem gdzieś blisko, ale wszędzie bramki, bramki z policją i ciągle mnie gdzieś odsyłają. Teraz mnie odesłali do bramki numer 5, więc to już może będzie ta bramka. Zasieki dookoła całego budynku, znaczy budynku, kompleksu. O, 4. Dobrze. Proszę zobaczyć, no zasieki. Nie tak łatwo wejść do Decathlonu. Nie każdy może wejść. Piotrusia powinni wpuścić. Chociaż, no, zobaczymy. Dobra, zapytam tutaj. Wpuścili mnie. Jestem prawie przed wejściem, ale jeszcze zdążyli mnie upieprzyć, żebym ich nie filmował. I pan był bardzo zły. Zaraz, gdzie tutaj jest parking? Kurde, co mam schodzić tam na dół? Tu nie mogę? Tu przypnę. Bez przesady, kurde. Ale gdzie jest wejście? Zaraz. Nie no, jednak będę musiał chyba wejść z poziomu parkingu, bo tu nie ma wejścia. O jest. No dobra. Nie tak łatwo wejść do Decathlonu, nie tak łatwo. Jestem w Decathlonie. Jeszcze były przede mną 3 bramki. Nie mogłem filmować i teraz też mnie pewnie zaraz przepędzą, więc tylko przez chwilę pofilmuję. Szukam kartusza gazowego, to jest jedna rzecz, a druga, zapomniałem o pajączkach, bo dwa, które mam do mocowania wora z namiotem na tył roweru, już mi się prawie zużyły. I one pękną lada dzień. I jak pytałem na mieście, to wszyscy mnie wysłali do Decathlonu. No niestety akcja gaz zakończona niepowodzeniem. Ale ten Decathlon to dziadostwo jest. Jezu Chryste. Po prostu. W Polsce dziadostwo ten Decathlon, ale tutaj to już w ogóle tam nic nie było. No po prostu nic nie mieli. Gaz, jak pytałem o gaz i pokazałem pracownikom, to wyglądali, jakby w ogóle pierwszy raz na oczy widzieli coś takiego. Dobra, nieważne. No mam drugą kuchenkę benzynową. Będę na razie gotował benzynową, a gaz może się gdzieś po drodze jeszcze trafi.
Jadę na wycieczkę. Zamówiłem sobie wycieczkę. Znaczy, dopisałem się do zorganizowanej wycieczki do granicy, więc znów jadę na granicę w rikszy. Jedzie nas chyba sześcioro czy siedmioro w jednej rikszy. I jedziemy obejrzeć ceremonię zamykania granicy.
Wagah Border Ceremony. Nie wiem, może ktoś z Państwa słyszał o tej ceremonii. Tacy umundurowani mężczyźni chodzą, podnosząc bardzo wysoko nogi. Także dzisiaj zamieniam się w stuprocentowego profesjonalnego turystę. Obwieszczę się aparatami, kamerami i pojadę na wycieczkę.
This is the real freedom of India. You can do whatever you want and nobody will ask you what are you doing, motherfucker.
Pan powiedział, że w Indiach Indie to wolny kraj, można robić co się chce i nikt niczego nie powie.
Yes.
O, ciekawe. Pa 7 osób w tuk-tuku. 7 osób.
So guys, look at this gate. This gate is more than 200 years old. And this is the only one gate, this is the original one. Other 11 gates were rebuilt by British government. We have total 12 gates around the city. And Golden Temple is center of the city. So if you will enter from any 12 gate and go straight way, you will be at the Golden Temple. But white girls, if they like someone, and if he will ask, then they will say yes.
They show it. Yes.
But Indian girls, even if they like someone, still they say no.
Okay.
They always say no. But there is a difference between no and no.
Yeah.
Like if she says,
Be careful with that one.
no with smile, like if she says no, no, it's almost yes.
Yeah, and then she means yes.
If she says no today, no today, it means you need to keep trying, you need to put more effort.
Yeah, keep trying. Yeah.
But if she says no, that's the real no.
Yeah.
Then you have to go back.
They're very traditional here.
Indian girls are fucking expensive. They are like high maintenance car, BMW, Ferrari, Mercedes.
And the problem for me is mostly that you have to marry. There's no question.
Yeah, you have to marry. There is no girl for boom
Yeah, that's
That's <laughs> the hiccup.
boom. If you are looking for girl only for boom boom, no.
no, I mean,
So you are looking girl only for boom boom, for have fun.
no, I'm just saying, it's different from us, very different.
I know, I got it. What do you want? We don't use packing material so much comparison to you.
Yes. Yes.
There is already so much plastic on the planet.
Yes.
So that's why we always say no to condom.
Yeah.
So no condom, no plastic.
<laughs> No condom.
We are trying to save our planet for next generation, for future.
That's good. Yes.
You are non-eco-friendly people.
Yeah.
You know, in India, you can become prime minister in 18
In what?
years old. But you can't get married in 18.
Yeah.
For marriage, you have to be 21.
Oh, really?
It means you need more experience to run a family than a country.
Yes.
Idziemy grupką. Już jesteśmy bardzo blisko. No byłem tutaj 2 dni temu i szedłem tędy z rowerem, a potem pan na motocyklu mnie odwoził pod bramę wyjazdową. No nie spodziewałem się, że tutaj takie tłumy będą, bo to naprawdę po prostu tłumy, tłum jest, tłum ludzi. Na razie chowam aparat, bo zaraz nas pewnie gdzieś tutaj rozstawią. O, rozstawiają, rozstawiają, rozstawiają.
Spaceruję po mieście, pan chyba myślał teraz, bo mam odwróconą kamerę, że jego filmuję, ale ja siebie filmuję, bo teraz też patrzą na mnie. I jest bardzo przyjemnie tutaj, no. Cały czas mnie ktoś zaczepia, cały czas ktoś mnie podpytuje, skąd jestem, gdzie idę, czy wody nie chcę. O, bardzo dużo osób pyta o wodę. I tutaj jest taka brama, przez którą wszedłem przed chwilą, chcę Państwu pokazać, tylko zmienię teraz kamerę, a filmuję pikselem, więc nie mam tej opcji, że będzie mnie widać i tło. Będzie samo tło. O, i teraz pokażę Państwu bramę i wejdę tam do środka. Jest taki zupełnie <coughs> fantastyczny dziedziniec. A to jest w ogóle chłopak, u którego kupowałem owoce. O właśnie, teraz on się do mnie uśmiecha, a wcześniej kupowałem u niego winogrona i banany. Tak to wygląda. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Fantastycznie zupełnie. Tu jest miejsce na mycie. Może nawet jest woda do picia stąd też brana. A tu jest taki koszyczek, który pewnie się spuszcza, żeby nie wchodzić na górę po schodach, jak ktoś zakupy robi. O. I pan mnie zaprasza. Do you live here? Yes? I'm from Poland. I'm from Poland.
Coming.
Pan ma na imię Abik i wprowadza mnie na piętro. I mieszka tutaj.
Big brother.
Oh, nice to meet you. Nice to meet you. My name is Piotr. I'm from Poland.
My name is Prince.
Hello, hello, oh, very well, thank you. My name is Piotr. Jesteśmy na piętrze. Jesteśmy na piętrze. Poznałem już chyba <laughs> większość mieszkańców budynku. I teraz idziemy na dach. O, proszę. To tutaj przyjemnie mają. Jeszcze wyżej można wejść. Proszę bardzo, no to wchodzimy. I kolejnego hodowcę gołębi spotkałem, tym razem z Indii. Chyba chcą mi pokazać gołębie. Po drabinie będziemy wchodzić? No dobra.
Go, go.
No jak go, go, no to let's go. O, kurde, dobra. O, kurde. Ale się trzęsie. <laughs> Jezu, ta drabina, czekaj. To ja się tak trzęsę, czy ta drabina się tak trzęsie? Co jest? Kurde, no nie znam się na gołębiach. Może bym coś powiedział fachowego. Jaka rasa czy coś, nic nie wiem.
Soft, soft.
Very soft, very soft. A to w ogóle pierwszy raz w życiu dotykam gołębia. This is the first time I touch pigeon.
Yeah.
I've never touched pigeon before.
The first time touch.
Wszyscy zaspokoili ciekawość i <laughs> udali się na spoczynek, z którego ich chyba wybiłem, bo jest pora siesty. O, idzie nowa osoba. A, to nie, to ten pan, który tutaj był chyba wcześniej. Bo chłopiec zaproponował mi herbatę i ja się skwapliwie zgodziłem. Nie wiem, czy nie zrobiłem problemu, godząc się na tę herbatę.
Come here, brother. Sit down. One bicycle, Poland to here.
Yes, from Poland by bicycle.